Okej.
No proszę, Piotr. Ale jedynka prosta. O, właśnie tak. Do, nie, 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 nie. Obok. Dobrze. Równo, równo, równo. Piotruś, powoli. Mhm. Dobrze. A teraz, Piotr, poczekaj.
Ja wiem, jak nazwać się
Wyobraź sobie, że to jest linijka w książce do czytania. Zrób tak, żeby była równa.
Ja wiem, jak nazwać.
W jednej linijce, bo linijka się nie zakręca.
Siada. Grzesiu.
Bardzo dobrze. Piotr, jeszcze przy, ponazywaj wszystkie cyfry po kolei.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Mhm. jedenaście. Czeka Was niespodzianka, jeżeli ten listek zostanie jeden, drugi, trzeci, kolejny obrócony na drugą stronę. Może poproszę Marcelinę. Podwracaj na drugą stronę i niespodzianka się będzie powoli wyłaniać. O.